W najnowszym odcinku hitowego programu „Rolnik szuka żony” emocje sięgną zenitu. Widzowie będą świadkami trudnych decyzji uczestników, które mogą zdecydować o ich przyszłości. Wiktoria, Sebastian i Agata już zdecydowali, a co z Marcinem i Rafałem, którzy wciąż wahają się w swoich wyborach? Co wydarzy się w najnowszym odcinku Rolnika? W gospodarstwie Marcina dojdzie do nieporozumienia między uczestniczkami, Anią i Magdą, co wprowadzi pewne napięcie. Tymczasem Irek zdobędzie sympatię rodziny Agaty, a Sebastian z Kasią zmierzą się z deszczową pogodą, która pokrzyżuje ich plany na grillowanie. Wiktoria i Adam, którzy wydają się być szczęśliwi, staną przed kolejnymi wyzwaniami w swojej relacji. Pojawienie się Marty Manowskiej w gospodarstwach uczestników oznacza, że Rafał podobnie jak Marcin będzie musiał w końcu dokonać wyboru. Kogo wybierze? Co dalej z uczestnikami Rolnika? Finał Rolnika coraz bliżej. Nie przegapcie kolejnego odcinka programu, który od lat cieszy się ogromną popularnością wśród widzów.